Siemano, z tej strony Rehkopf. Dzisiejszy odcinek początkuje serię odcinków o, o kampanii Czerwonej Wojny. Mianowicie strażników pomiędzy Czerwonym Legionem. Kupię sobie jakąś broń. Albo poczekam.
Strażniku! Oczy do góry, strażniku! Udało się! Żyjesz! Nie masz pojęcia, jak długo cię szukałem. Jestem duchem. Właściwie to jestem teraz twoim duchem. A ty, ty już od dawna nie żyjesz. Zobaczysz wiele rzeczy, które będą dla ciebie niezrozumiałe. To teren upadłych. Nie jesteśmy tu bezpieczni. Muszę zabrać cię do miasta. Stój! Nie martw się, jestem z tobą. Musimy się ruszyć. Szybko!
Czekajcie, kupię sobie broń.
To miejsce to stary kosmodrom, rosyjski port kosmiczny. Został poddany kwarantannie i stanowi spore zagrożenie, ale naszą jedyną drogą jest ta, która prowadzi przez ten mur.
Okej, dwie starczą. Mm, ale ja chcę tą super zdolność. I nie to. To. To.
Muszę się dostać do miasta.
Tędy.
Będzie nam do tego potrzebny statek. Ale najpierw muszę znaleźć ci broń. Ruszajmy.
No kochani, to poszukajmy jakiegoś statku.
Ostrożnie, są blisko. To ryzykowne, ale spróbuję zdobyć dla nas więcej światła. Wzmocniony system wojskowy sprawdzono. Postrzępione kable Inzda sprawdzono. Kiedy wcisnę ten przycisk, oczekuj kłopotów. Niedobrze, niedobrze. Nie są zadowoleni, że nas widzą. Karabin, weź go.
Wolę ciernia.
Sprowadziłem cię nie bez powodu, strażniku. Jesteś tytanem, a zatem wojownikiem. Bądź gotów. Jesteśmy w samym środku terytorium wroga. Skup się. Jeśli twój namierzacz zamruga, oznacza to, że w pobliżu są problemy. Upadli to łupieżcy, obcy piraci żerujący na resztkach ludzkości. A skoro o piratach mowa... Skrzynka z łupem. Weźmy to, co jest w środku.
Strzelba. Jak widzicie, strzelba jest w środku.
Kolejni upadli. Uderzaj ich wszystkim, co tylko masz. Twoje światło jest silne, strażniku.
A jeśli chodzi o grę, powiem wam kilka ciekawostek. Gra wyprodukowana po, przez firmę Bungie.
Nie zatrzymuj się. Spróbuję zlokalizować jakiś statek, którym będziemy mogli polecieć do domu.
Obecnie znajduje się na Steamie. Zdo- zdobyć ją można było na przykład jak,
Uwaga! Ekipa najazdowa upadłych. Mamy większe kłopoty niż myślałem.
jak macie, jak mieliście jakąś grę od Blizzarda czy tam Bungie, już nie pamiętam dokładnie, to dostawało się to w prezencie za święto.
To Daj!
Za święto firmy. Był to prezent. No, ja ją dostałem.
Walcz dalej. Namierzam pobliskie statki.
Jakby co, gra jest bezpłatna, lecz jak chcecie mieć dodatki, musicie za nie zapłacić.
Świetnie ci idzie. Skup się na upadłych.
Jeszcze jeden łazik. Niedobrze. A, na górze są wrogowie pewnie. No nie wiem, na dole? A, bo oni tak łażą.
Dobra, mamy sygnał ze starego statku nadprzestrzennego. Znajdźmy.
Okej.
Strażniku, musimy iść.
Zdobądźmy statek.
Gdy dotrzemy do miasta, zrozumiesz, dlaczego ściągnąłem cię z powrotem. Ci ludzie, obietnica świetlanej przyszłości i wędrowiec. Poczekaj tylko, aż to zobaczysz.
No, może być. Wyrzutnia rakiet.
Jest! Bierzemy ten statek.
Ale najpierw załatwmy upadłych. Gram w tą grę od dłuższego czasu i uwierzcie mi, gra jest naprawdę spoko.
Spójrzmy na twój nowy statek.
Polecam kupić dodatki
Jest tu od dawna. Nie latał od wieków.
i przepustkę sezonową, znaczy przepustkę roczną, o.
Mamy szczęście, że upadli jeszcze go doszczętnie nie splądrowali.
Będzie latał?
Mogę go naprawić.
Do tego polecam, naprawdę polecam kupić przepustkę roczną.
No dobra, na orbitę się nie wzbije, ale może zabierze nam wiatr.
Przepustkę roczną koniecznie musicie kupić.
Teraz, co do transformatora...
Jakby co, gra polega na zabijaniu wrogów, na współpracy też trochę.
Wrócimy po nich, gdy będziesz gotów. Zawieźmy cię do domu.
W grze jest parę wrogów, takich jak Weksowie, Rój, Upadli, Kombinat. Kombin... Jakby co, kombinat jest główną, głównym przeciwnikiem w kampanii Czerwona Wojna. A z wrogów jeszcze są Mroźny Rój.
Nie znałem cię za życia, a przynajmniej nie za pierwszego życia. Twoje ciało legło w bitwie na długo, zanim się pojawiłem. Ale połączyło nas coś wyjątkowego. Nazwali go wędrowcem. Kiedy przybył, zmienił ten świat na zawsze. Nastał złoty wiek, podczas którego ludzkość sięgała coraz dalej, aż wreszcie przestała. Śladem wędrowca przybył jego odwieczny wróg. Ludzkości groziła zagłada, a wędrowiec dokonał wyboru. Jego poświęcenie zniszczyło odwiecznego wroga i tchnęło życie w duchy. Jestem duchem. Dokładniej twoim duchem. A ty jesteś jednym z wybrańców wędrowca. Jesteś strażnikiem. Oto twoje przeznaczenie.
W najnowszym dodatku mają być podobni mroźni, podobno mroźni upadli. Także ma, mają zniknąć niektóre części z,
Ostatni ocalali po zapaści ludzkości nazywają to miasto domem.
z poprzednich lat.
To dlatego cię tu przyprowadziłem,
I niektóre planety znikną.
żebyś ich bronił i aby odzyskać nasz utracony świat. Dotarliśmy. Wędrowiec. Ostatnie miasto. Witaj w domu.
Dziękuję za oglądanie mojego materiału. Posubskrybujcie mój kanał, jeśli wam się podobało. No. I dajcie łapkę w górę. Czekajcie na następny odcinek w, z kampanii Czerwonej Wojny. Do zobaczenia!